Siema, ja nazywam się Zosia, witajcie na moim kanale. E, chciałam Wam od razu wyjaśnić, hmm, dlaczego nie było filmików przez ostatnie dwa tygodnie. Byłam chora, po prostu byłam chora, plus jeszcze tak myślałam, co by tu nagrać, co by tu nagrać. Nagrałam odcinki dwa aż, ale jeden, przez to, że byłam chora, nie mogłam zrobić jakby lekto-, no nie mogłam nagrać lektorowania jakby swojego. A drugi odcinek ym, to jest, to był na Halloween, ale było już po Halloween, e, więc no nie wstawiłam go. Także dzisiaj mam nadzieję, że dam radę cokolwiek nagrać. Jest godzina szesnasta dziesięć, e, sobota. Ja w niedzielę zazwyczaj montuję filmy, bo w poniedziałki wstawiam o godzinie piętnastej, jeśli ktoś jeszcze nie wie. Ewentualnie jak nie wstawię w poniedziałek, to znaczy, że wstawię w tygodniu, w ciągu tygodnia albo w ogóle nie wstawię. Ale będę się starać teraz już regularnie, bo wychodziło mi to, ale później właśnie tutaj mi coś wypadło, tu mi się nie udał filmik e, raz, a no to te ostatnie dwa razy no to byłam chora. Więc y, chcę Wam powiedzieć, że będzie dzisiaj taki vlog. Mam nadzieję, że, że będzie Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapę w górę, będę wiedziała, że może zrobię takich więcej odcinków. Jeśli nie, dajcie łapkę w dół. Da mi to do myślenia, że raczej nie, nie lubicie takiego kontentu. Ja też mam problem z kontentem ostatnio, serio, se-, naprawdę. E, ale coś wymyślę, obiecuję, obiecuję. E, także tak, dzisiaj na siedemnastą chyba będę jechała do pracy. Nie, pewnie Wam nic stamtąd nie nagram, może się tylko przywitam.
Siema, jem sobie właśnie lody. Słony karmel z Biedronki, przepyszne. Serio. Mega. Mm. Byłam już w pracy. W ogóle sytuacja straszna dla mnie. Byłam sama w całym budynku. Jestem trochę brudna, sorki. No i byłam sama, zamknięta. Yy, I nagle słyszę, że ktoś puka. Akurat jak byłam przy drzwiach i odłączałam kabel od odkurzacza. Yy, I ja tak zacichłam, ucichłam znaczy się i tak o kurwa, o ja pierdzielę. Serce mi tak nawalało, zaczęło nawalać. Ja cała już taka, wiecie, czerwona na twarzy pewnie byłam taka, wiecie, rozgrzana, że tak powiem. I słyszę zaraz, zaraz drugi raz, że ktoś puka. Uciekłam do łazienki yy, i zadzwoniłam od razu do mamy. Napisałam do mojej cioci i, i w ogóle, i do mojej y, koleżanki. I do kolegi jeszcze, więc dużo osób o tym wiedziało, że właśnie ktoś próbuje mi się wbić e, do, powiedzmy, budynku, nie? Ja taka zestresowana już o kuźwa, polazłam do tej łazienki z powrotem. E, I gdy już e, Chciałam wyjść, słyszę nagle, że ktoś pcha drzwi, bo to jest taki charakterystyczny dźwięk i ja się tak, o fuck, wracam. Mamo, przyjedź po mnie, przyjedź, przyjedź do mnie, przyjedź szybko, bo ktoś mi próbuje, no ktoś szarpie drzwi do mojej cioci, ciocia, moja ciocia już jechała w ogóle, nie? Jak do niej napisałam, że no jednak trzeba przyjechać, bo ktoś próbuje mi wejść. Okazało się, moja mama bardzo szybko przyszła, okazało się, że pan umówił się z drugim panem, bo ten pan to był elektryk, który mi się dobijał do drzwi i słyszał, że ktoś jest i myślał, że ja jestem panem, z którym się umówił na jakieś tam, no nie wiem, na elektryczne jakieś rzeczy, ale pomylił schody i zamiast pójść w dół, poszedł w górę. I takim sposobem zostałam wystraszona przez elektryka. Mega się stresowałam, bo to było naprawdę, ja byłam okropnie, aż mnie żołądek ściskał, no naprawdę. To była akurat nieprzyjemna sytuacja z dzisiaj. I powiem wam, że serio, mega się wystraszyłam. Później mi się aż odechciało sprzą- sprzątać, ale już dałam radę do końca. No i co? Byłam w Biedronce, kupiłam sobie lody właśnie i parę innych rzeczy.
Dobra, pokażę wam szybko, co kupiłam. Dwa opakowania tofu wędzonego, ono jest dla mnie lepsze niż te z Lidla. E, nuggetsy bardzo dobre i są jeszcze na przecenie, więc <laughs> polecam. Lawasz, bo w sumie spoko jest, ale no nie wiem, czy będę go jadła. I żele, bo były na promocji i są spoko też, ale nie kwaśne. No i to wszystko w sumie.
Yy, już idę spać, już rozłożyłam sobie łóżko, schowałam lustro, poćwiczyłam, jak widzieliście. Yy, akurat tańce, które są, no to wiadomo, że tam bardziej jakby przed pracą jeszcze robiłam, w pracy nie nagrywałam. Słyszeliście opowieść przed chwilą chyba o tym, jak mi ktoś pukał do drzwi i się wystraszyłam. To był zawał na miejscu, serio. No i co, wróciłam do domku. No i znowu mnie czekało rozciąganie, bo... A i w ogóle chciałam jeszcze pokazać moje siniaki na kolanach. Byłam dzisiaj na tańcach i... No to jest prawe, ale na lewym nie widać, trochę tylko. Także, słuchajcie, tańce są przerąbane, jak zapomina się na kolanników.
Siema. Jest już kolejny dzień, niedziela, godzina czternasta, pół godziny temu wstałam dopiero. Nie mogłam się zwlec z łóżka, serio. Jem sobie właśnie. No, mogę wam pokazać. Taka miseczka przepiękna, prawda?
Już nadgryzione, ale nuggetsy, tofu, kasza, pieczarki i szpinaczek. Taram. Oto i w takiej pięknej miseczce. Ona serio jest ładna, naprawdę. Jestem z Grubsonem. <laughs> Gra- Graliśmy przed chwilą w naka, ale mi się już znudziło i, i, i nie chcę.
Będę wyglądać tak. Mam takie buty. Może średnio dopasowane kolorystycznie, ale zbliżono. Zbliżone, powiem tak, zbliżone. Teraz szybko się pomaluję i, i ogarnę włosy, tak mniej więcej, w sensie zwiążę je z powrotem tak, żeby mi nie wychodziły. I jedziemy, tak w sumie to mi się nie chce do kina, bo muszę się pouczyć jeszcze jutro, na jutro, a wrócę do, do domu tak dwudziesta druga. No ale wstałam dzisiaj o czternastej albo trzynastej trzydzieści, coś takiego, więc długo sobie spałam. Dobra, lecę. Teraz sobie będę oglądać YouTube'ka. Jest już y, dwudziesta druga. Też będę jadła, uwaga. <laughs> Kolejny raz nuggetsy, ale nie chcę mi się już nic robić. I, o, o, i taki suchy lawasz podgrzany. Mm. Ostatnio bardzo go lubię. No i będę już kończyć. Y, troszeczkę się pouczę, ale boli mnie głowa, więc no nie wiem. Zobaczymy w sumie. Chciałabym, ale zobaczymy. Muszę dzisiaj umyć i ogólnie nałożyć maskę na włosy i takie tam.
E, także no, byłam na Furiozie w kinie. Mm, serio, mega polecam film, mega mi się podobał. On jest mega brutalny, e, bardzo dużo się tam biją i to wiecie, kibole. Nie będę robić spoil- spoilerów, bardzo wam polecam. No, ja teraz mam, zawsze po filmach mam taką pustkę, wiecie, o co chodzi, że kurde, nie wiem, co z sobą zrobić. Mm, także chyba najlepiej to by było, gdybym poszła po prostu spać. Dobra. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mm, i co? Naura! Nie, to było zbyt cringe'owe. <laughs> Pa!